Elo mordo, ja jestem Rembol i witajcie w kolejnym odcinku Zagubiony w internecie. Zostawcie łapkę, jeśli chcecie. Jeśli nie chcecie, też zostawcie, błagam. I tutaj się na chwilę wtrynię, bo chciałbym was poinformować, że otworzyłem nowy kanał Rembol Extra. Jutro o godzinie piętnastej zero zero wrzucam pierwszy odcinek, także nastawiajcie budziki, nie może was zabraknąć. A jeśli chodzi o wasz odbiór, odbieramy ostatnią nutę, którą wstawiłem. Ja myślę, że każdy widz, który jest rzeczywiście widzem, słuchał już tej piosenki i zna tekst na pamięć. Bardzo wam dziękuję za tak wspaniały odbiór. Jeszcze nigdy chyba tak długo komentarzy nie czytałem. Co prawda nie ma jakoś super dużo wyświetleń i łapek, ale spokojnie. Treści, które wstawiam, robią się popularne dopiero na przykład po pół roku albo po trzech latach. <laughs> Jestem z przyszłości! Present, past simple, continuous. Serdeczne gratulacje za stworzenie refrenu do piosenki. W ogóle jak tworzę piosenki, to zawsze mam dylemat, nie? Bo jest tyle dobrych tekstów, a ja mam trzy minuty, żeby wykorzystać jakąś część tekstu, czyli nie mogę wstawić więcej, bo się nie zmieści po prostu. Chyba żebym zrobił godzinną piosenkę, to inaczej. Hej, jesteś dla mnie jak lekarstwo, dzięki, że tworzysz. Ej, jesteście przesłodcy, ale ortografin jest! Słuchajcie ludzie, robimy to! Nawet jeśli już wyszliście ze szkoły, pracujecie ciężko na waszą rodzinę. Słuchajcie, wy też musicie umieć pisać. Rozwiązujemy więc wszyscy razem dyktando. Wielka bitwa pod Grunwaldem, klasa siódma, ósma, czwarta, szósta. Niesamowite rzeczy tu się dzieją. Dobra, rozwiązujemy. Jest! Oto wydarzenie sprzed... Ej, zobaczymy, jak popełnię jakiś błąd, będzie mi głupio. Nieprzeciętnych przywódców, a to jest tylko Ż, Z z kropką i R Z. A ja chcę ogólnorozwojowe. Krzyżackie pod Grunwaldem. Żołnierzy, żołnierzy, krzyżackie, żołnierzy. Czemu dziesięć razy jest to samo? I to jest najgorsze, bo jak jednego słowa nie wiesz, to już masz dziesięć błędów w tym zasranym dyktandzie. Krzyżacy, przepaść, również przewagą, przeszkoleniu można marzec. Nie, nie marzec! Rzec! Rzec. Można rzec. Ej, ja nie wiem. <laughs> Rzec, czekaj, bo to jest presja, bo tyle ludzi patrzy, jak rozwiązuję. Nie mogę tak. Nie gadaj, że nie wiem. Wiem na sto procent. Mógłbym rzec. Rzek przez R Z. Przewy... Przezwyciężył krzyżackie Grunwaldekiem. <laughs> Ja pierdzie. Mistrz najważniejszych wydarzeń wstrzymał ekspansję krzyżaków. Na odwrót. Krzyżaków <laughs> pod... No to jest pięćdziesiąt tych samych słów. Z rzec. Tu na pewno R Z. Pomorza Gdańskiego. Sprawdź. Nie! Nie! Popełniłem błąd!
Giant! Czy ja serio napisałem najeżdżające? No nie! Chciał być mądry, nie, dobra. Siódma, ósma klasa, dzień dobry, powtarzamy. Możecie mnie teraz wyzywać w komentarzach, macie do tego pełne prawo. Dawaj, lecimy z gimnazjum. Klasa trzecia, siódma, ósma. Aha, bo nie ma gimnazjum już, czekaj. No to to jest tak jakby gimnazjum. Reguła mieszane, o, jedziemy najcięższe. Ej, dobra, to dajcie mi chwilę, ja to szybciutko rozwiążę, żeby nie było. Chociaż początek lecimy jeszcze razem. W promieniach wschodzą... Tak? <laughs> Ej, bo to jest nieczytelne dlatego. Sportów, no co byście tu dali? Zimowych? Wzruszyła, no jakie U? Dobra, to ja teraz lecę i zobaczymy. <laughs> Się martwię trochę. Dobra ludzie, mamy to. Uwaga, nie mogę popełnić błędów. To już będzie too much for me. Uwaga. dziewięćdziesiąt, nie gadaj, błędne odpowiedzi jeden, no gdzie ty wr... Przymierzając! Dobra ludzie, ja się cofam w czasie. Rzeczywiście jestem chyba z przyszłości, a nie z przyszłości. Zejdźmy z tego, bo tylko przypał sobie robię. Niemiec płakał, jak sprzedawał płytę. Pater!
Jaki klub wygrał w zeszłym Jaki klub wygrał w zeszłym sezonie Ligę
O! Jaki klub w zeszłym sezonie Ligę Mistrzów? O kurde! Manchester City.
Mistrzów?
Mm.
No kurwa, chłopaki.
Odpowiada Filipek.
P S G?
Nie.
Kurwa, a kto wygrał?
Manchester City.
<clears throat> Przepraszam, piłka nożna, dzień dobry, to my. Przecież Manchester City zdobył potrójną koronę. Mordeczko.
To patałachy?
Których lasów jest w Polsce więcej?
Podpinam się pod to, co powiedział. Bardzo dobrze.
Których lasów jest w Polsce więcej?
Yy, liściastych, liściastych czy iglastych? Nie! Tak, nie, liściastych.
Odpowiada Piotrek.
Iglastych.
Kurde, no najgorzej! Jak odpowiesz dobrze i potem zmienisz na źle. Zawsze tak na testach miałem w szkole, nie? Jak były odpowiedzi A, B, C, D, to miałem na przykład zaznaczoną B, która była dobrze, przekreśliłem, zaznaczyłem A. Pierwsza myśl zawsze jest najlepsza, pamiętajcie. Ej, nie manian, nie manian potasu! Ej, w ogóle soundtracki z Fall Guysów to jest coś niesamowitego. Mamy za zadanie nauczyć się tego tekstu. Pa, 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 pa. Ej, w ogóle tak mi się przypomniały czasy, jak żeśmy w Halga... W, w Fall Guysy grali.
Odbaczam swoje emocje, nie!
Przeszedłem się! Nie wierzę! Znaczy nie, no to wszystko calculated, tak? Nic w przypadku się nie dzieje. Maciusiek T V wygrywa grę, dziękuję. Wygrałem!
Ej, mam pomysł, dawajcie! Dobra ludzie, sprawdzamy, jak wygląda nasza forma. Nie spodziewajcie się za dużo po mnie, chociaż dwa razy wygraliśmy już i to wszystko było udokumentowane. Także dzisiaj również będziecie prawdopodobnie świadkami niesamowitych wyczynów. Teraz jeszcze gramy w dużo lepszych warunkach, to nie możemy zawieść. Ja nie mogę zawieść siebie, nie mogę zawieść was. Ej, nie wiem gdzie lecę, prawdopodobnie... Jej! Jestem. Dobra. Matrix! Pomalutku, swoim kroczkiem przeskok wspaniale. Przykład dla młodzieży. <laughs> Co? Tak niedaleko już siedem osób przeszło, naprawdę? No przecież! Przepraszam. Easy. Ej, spokojnie, Maciek. Jest! dwadzieścia cztery osoby! To nie, to nie fuks, ludzie. Zobaczcie, nawet jeszcze poczekam. Gigachat Sigma. Dzień dobry. Tak jest! O! Aj, i akurat ja musiałem w łeb dostać. To jest mój fuks, moje szczęście w życiu, ale szczęściu też trzeba czasami pomóc. Dlatego obkręcimy się jeszcze raz i teraz. Okej, czyli yy, powiem wam tak, gramy cały czas na tym samym poziomie. Ale na pewno ludzie weszliśmy na wyższy poziom gamingu. I muszę wam to zaprezentować, bo... Nie! Telewizor Samsung Neo Q L E D Q N dziewięćdziesiąt dwa C i soundbar Samsung Q dziewięćset dziewięćdziesiąt C, czyli najwyższej klasy sprzęt, który chcę wam pokrótce przedstawić. Skupmy się na funkcjach dla graczy. Automatyczny tryb gry, FreeSync Premium Pro i panel gracza trzy zero. Słyszycie, jak to gra? Kołobrzeg! Teraz spójrzmy na soundbar. Bezprzewodowe Dolby Atmos, wielokanałowy dźwięk przestrzenny jedenaście jeden cztery, tryb gry Pro, Q Symphony i H D M I E A R C. Ludzie, nie wiem, czy mnie słyszycie, ale ja dosłownie czuję się, jakbym był tym Fall Guysem, nie? Zresztą po moim twarzy widać. trzy, dwa, jeden, go! Ej, ślina mi z oczu leci, nie? Juhu!
Powiem tak, więcej sprzętu niż talentu. Samsung sprzęcik top. Nie mam nic więcej do dodania. <laughs> Jestem w szoku. Co ten kot zrobił? Czy, czym tyle agresji?
Oj, to нахуй. Oj,
Ej, a to był kangur czy sarna?
нахуй. Oj,
Ja się już nie odzywam dzisiaj. Nie! Jaka fajna jej! <laughs> O dobra, ten już jest creepy, ziomek. Hopa prasło. <laughs> Świetnie to zrobili.
Ich liebe das Internet! Wie geil ist das denn bitte? Genial! Hammergay gemacht, der Kleine wird sin Frauenspater!
<laughs>
Jesteśmy rodzeństwem, więc...
Jesteśmy rodzeństwem, więc...
Jesteśmy rodzeństwem, więc przez pierwszą połowę życia się nienawidziliśmy,
Pierwszą połowę życia! Jak to brzmi? Pierwsza po... <laughs>
a teraz się kochamy. Po prostu się nudzimy, wbijamy sobie do pokoju.
Jesteśmy rodzeństwem, więc się bijemy.
Jesteśmy rodzeństwem, więc w jednej sekundzie możemy się pobić, pokłócić, a za chwilę będziemy razem oglądać film.
Jesteśmy rodzeństwem, więc razem robimy jedzenie.
Jesteśmy rodzeństwem, więc wszystko trzeba kupować podwójnie.
Jesteśmy rodzeństwem, więc pożyczamy od siebie siano.
Wy macie siano?
Jesteśmy rodzeństwem, więc zawsze Netflix jest zajęty przez któregoś z nas.
<laughs> Nieprawda, to przeze mnie.
Tak, właśnie. I ja nie mam wtedy co oglądać. To tyle. Pa!
Mua.
I teraz poszli się pobić. <laughs> Fajne. <clears throat> Sorry, kłaczek. Fajny filmiczek. To jest tak słodkie, nie? Jak ja to zobaczyłem, to już nie mogę tego zobaczyć. Na ścianie zostałem piorunem czaśnięty.
Pada, wiater wieje, piwko głowę mi rozgrzeje. Marcelina chce już lato, słońce sprawia, że czuję się bogato.
To jest tak fajne. Na ścianie zrobię. Nie róbcie mnie na ścianie, bo wejdzie ojciec i zrobi porządek. Albo odmaluje ściany. Pięknie. O, o Jezu, to też widziałem. Daj mi, Boże, być w takim miejscu i, i spędzić całe życie w takim miejscu. Zobaczcie, to, to, to jest... To jest tak fajne. Nie, nie,
To jest niesamowite, że człowiekowi zawsze będzie czegoś brakować. Moim marzeniem jest właśnie mieć taki swój domek w górach, przy jeziorze jakimś w górach, przy wodospadzie jakimś. Niesamowite by to było. O, ten typ! Każdy, kto uwielbia oglądać widoki na TikToku, zna Mega Americana. I tu zobaczcie, to jaki świat jest piękny, świat jest taki piękny. Ja pierdzielę, niesamowity, taki świat jest piękny. Ale to, to mi rozkraja serce, nie? <laughs> Ten ziomek jest totalnym szefem. Ta piosenka! I to jest teraz tak strendowane! Ej, dobra, dobrze byłoby to nagrać na TikToka. Lonely. So lonely. I got nobody, I for my own girl.
So lonely,
Posolony!
I have nobody
Jak on? Solony, nieposolony.
I have nobody
I for my... No ale oni to niesamowicie zrobili.
I have nobody.
Jaki eins, zwei, drei. Znowu mi się internet skończył. Przecież to jest niesamowite. Ej, co się ostatnio z tym internetem dzieje? Do niej znowu zostałem wymuszony zakończenie odcinka. To się nie gadajcie tak nawet, nie.